Dzień dobry, witam wszystkich. Po walce jazz kontra hip-hop gościłem już tutaj Pawła Kaczmarczyka, a tym razem przedstawiam Państwu drugą stronę hip-hopową, GADABIT.
Dobry wieczór.
Pytamy.
Chciałem porozmawiać dzisiaj z Wami głównie o drzewach. Co znajduje się na tej okładce, na tym drzewie coś tam wisi. Nie wiem, co to jest?
Znaczy generalnie <laughs> to drzewo to jest taki drzewiec właściwie. I to jest taka figura drzewa z drutu, drzewca właściwie. To jest taka sprawa, że kiedyś po prostu byłem na takim drzewie <laughs> i przesiedziałem tam długo. I jak z niego schodziłem, to zauważyłem, że on wygląda jak taki koleś, który w zasadzie jest, no mniej więcej tak wyglądał.
Mhm.
Trochę może inaczej, <laughs> ale to już nie do końca pamiętam.
Aha, przypominał ci człowieka, tak?
No takiego typa. I to, co wisi tu, może nie widać akurat tu w ogóle, ale to jest kamień, który jest jego głową.
Kto projektował okładkę?
Raczej zdjęcie?
Mhm. To wy sami zrobiliście, stworzyliście to?
Drzewo jest moje, w sensie ten drut, a w sensie ten drzewiec.
W sensie ta rzeźba jest przez ciebie wykonana.
Tak, to jest moja, a zdjęcie zrobił Tomek Gottfried.
Przepytałem kilkoro ludzi, słuchaczy rapu, takich naprawdę zakorzenionych tylko w rapie
Mhm.
Mhm.
i ludzi, którzy są otwarci na inne gatunki muzyczne i tak naprawdę rapu nie słuchają zbyt wiele.
Mhm.
No i efekt był dla mnie zaskakujący, bo ludzie ze środowiska hip-hopowego wypuszczali drugim uchem tą płytę bez odzewu, a ludzie, którzy byli nie ze środowiska hip-hopowego, naprawdę tą płytę oceniali pozytywnie.
Sami się od dłuższego czasu nad tym zastanawiamy. Nie wiem, to wiesz co, no to bardzo naturalnie to wychodzi. Dla mnie ta płyta jest hip-hopowa. Ona powstawała tak, jak powstaje większość płyt hip-hopowych. Jest producent, który tnie sample, jest raper, który pisze do tego teksty i później jest zgrywane. A to, że jest bardzo rozstrzelone stylistycznie, no to trzeba szukać, po prostu nie zamykać się na to, jak na korzenny hip-hop, tylko szukać, grzebać, kombinować, mieszać gatunki, style.
Ale to w zasadzie to o czym to świadczy?
Żywioły muszą się zgadzać, woda, powietrze, woda, ziemię, równowaga.
Gdzie tu jest sens?
Gdzie tu jest sens, gdzie logika, no?
Nie wiem.
Skurwysynu, jeden z drugim, zapamiętaj słowa owe. Słowem pluję, wypluwając swą chorobę, no i robię zawodowo to. Dawać mi za to finanse, przecież bawi cię głupota, ułomności cudze właśnie lubisz śledzić to. Sam uwielbiam, to mnie koi, no bo zapominam wtedy o tych ułomnościach moich, które dojrzewają jak cytrusy w słońcu południowym. I całusy ciężkich warg grobołonowych, fajne masz balony, a ja perspektywy nie mam żadnej, by poradzić sobie z życiem poprzez pracę, cycę, zakręt, a prostuj, co? Gówno równolegle prosto padłem, może wstanę, uda się, to znowu padnę, no i zacznę i zobaczysz moją minę miło uśmiechniętą miękko, która okiem przymrużonym spuszcza twojej głowie wpierdol.
Tak samo jak zaskakujące są wasze koncerty. Tak naprawdę publika jest bardzo szeroko zakrojona. No, nie jesteście sprecyzowani tak naprawdę na hip-hopowego takiego gracza.
Znaczy, bo tutaj znaczy, jakby tak to wyszło. <laughs> Rozumiesz? Przecież
No i to dobre podsumowanie.
ja nikogo nie namawiałem jakby do tego, żeby przychodzić na te koncerty i się tym interesować. Albo się komuś to podoba i coś w tym widzi, albo nie. Czy słucha sobie rapu, czy słucha sobie czegokolwiek tam. To też nie ma znaczenia właściwie. No nie wiem, no, przychodzą jacy przychodzą ludzie, ale generalnie fajni. Tak jak po nich patrzę, to spoko.
Mhm.
Mają pełnoletność. <laughs> A co jest?
<coughs> Ale to jest tak, to dziwne i bardzo, bardzo, bardzo
To też jest, to jest dziwne. Fajne to jest, nie?
A dlaczego dziwne? Wolelibyście mieć takie psychowanki małoletnie?
dziwne, znaczy nie. Dziwne patrząc pod kątem tego, jaka jest publiczność na koncertach hip-hopowych.
Aha.
Tam jest jednak w pierwszych rzędach jest dużo młodych osób, bardzo młodych nawet. Ciężko to porównać do polskich płyt hip-hopowych brzmieniowo i tekstowo. I myślę, że to jest ten powód. A jeszcze wracając do koncertów, to koncert to jest w ogóle jeszcze inny lot niż płyta. Zapraszamy, bo warto.
No właśnie, a kiedy najbliższy koncert?
Wiesz co, w Krakowie mamy koncert, może mogę powiedzieć.
10 maja na Juwenaliach gramy z Grubsonem i z Junior Stressem.
A, tak.
Ta siła w nas, ślę energię potężną, dobrą, najprzyjemniejszą. I widzę, jak działa, całkiem wierzę w nią. Nie wierzysz mi, to powiedz, czemuś się uśmiechnął. Ty!
Cyklicznie prowadzicie Music Blender w Alchemii.
Alchemia, jesteście tu!
Zapraszamy na Music Blender i ty, słuchaczu hip-hopowy, przyjdź, weź mikrofon i pokaż swój rap, swoje serce, swoje...
Tam jest otwarty mikrofon, zawsze.
Tam jest prawdziwie i szczerze otwarty mikrofon dla wszystkich, ale nie na wszystko.
Mikrofony są, wystarczy przyjść.
Tak można powiedzieć. I no, jest otwarty mikrofon i jest otwarty też wzmacniacz, czy tam pałeczki są otwarte, czy klawisze. Wszystko jest otwarte. Generalnie coraz więcej muzyków przychodzi i robi się to bardzo, bardzo fajne.
A raperzy nadal nie chcą przychodzić.
A ostatnio przychodzili, ostatnio
Ale było dwóch, tak, to prawda.
A kto odwiedził ostatnio?
przyszli, tak. Przyszedł Mikołaj, bardzo mnie zaskoczył ten Mikołaj. To jest taki młody chłopak, on teraz w asfalcie coś tam zaczyna wypuszczać. I Decu przyszedł ze Szpilersów.
I był jeszcze jeden, tak, był jeszcze jeden. Nie pamiętam jak się nazywa.
A i był jeszcze taki... No coś zaczynają przychodzić. Perkusista raz freestylował, stary. Bitewnie, rozumiesz?
Mhm.
Prawdziwy bitewny MC.
Dzieje się.
Także przyjdźcie, raperzy, z chęcią porapujemy.
Strzela luźna, uwierz stary, to pomaga unieść się i rzucić balast, spojrzeć czasem na swój fragmencik świata, ludzie, na swój fragmencik świata, na luzie.
Gadafest. Jeszcze jedna wasza inicjatywa. Czy w tym roku można się spodziewać kolejnej edycji?
Tak, będzie na pewno edycja, tym razem w Miechowie tylko robimy. Rabka musi odpocząć. Ale jeszcze nie powiedzieliśmy tam ostatniego słowa.
Jakieś konkrety, jakieś daty? Możesz już coś powiedzieć?
Tam w hibernacji. Dat jeszcze konkretnych nie ma, ale to chyba będzie koniec sierpnia. Koniec sierpnia będzie Miechowski Gadafest. Powolutku nam się line-up tam jakiś tworzy, delikatnie to robimy. Na razie twórcownia robi też swoje rzeczy, my robimy cały czas. Jest faza produkcji, promocji płyty, te wszystkie produkcje klipów, dużo zamieszania z tym związanego. Więc powolutku to się zaczyna budować, ale myślę, że będzie równie fajnie jak rok temu, a było bardzo fajnie rok temu.
Mhm. A jak to właściwie nazwać? Piknik czy festiwal?
Piknik muzycznie otwarty. Wiesz co, nie wiem, festiwal to chyba za duże słowo. Piknik. Na pewno ma elementy pikniku, ma też elementy festiwalowe, bo jest sporo koncertów. Myślę, że to jest taki miks po prostu. Ciężko to określić.
To jakich inicjatyw można się spodziewać w tym roku na Gadafeście?
Wiesz co, co do szczegółów to jeszcze za wcześnie, ale na pewno będzie cała masa atrakcji dla dzieciaków, mniejszych, większych. No i będzie świetna muzyka. To na pewno.
Niczego innego po waszych występach nie można się spodziewać. No.
Ale to nie tylko będzie nasz występ, będą też na pewno inne ciekawe koncerty.
Okej, dobra. O szczegółach będziemy informować zapewne. A dlaczego nie lubicie coverów? Przy okazji, jak graliście cover Homo Twist, powiedziałeś takie słowa.
Tak? <laughs>
Bo to jest hip-hop.
Nie wiem, znaczy właściwie nigdy nie myślałem o tym, żeby zrobić cover. No bo jak?
Wolisz tworzyć.
Wolę pisać, ale w przypadku, kiedy musiałem, jakby, bo to było założenie tego festiwalu, Tak brzmi miasto, że po prostu każdy zespół krakowski musi odnieść się do jakiegoś wcześniejszego zespołu krakowskiego
Tak, właśnie jest to ale.
Mhm.
i zrobić jego cover. No, pierwsze co to od razu jakby Homo Twist na dzień dobry, no bo gdzieżbym Grechutę. Chociaż może kiedyś, albo za uchę, stary, wyobrażasz sobie jak wyje jak za uchę? Nie chcieliby tego słuchać. W każdym razie jest tak, że od razu przyszedł ten Homo Twist, bo tam jest tak naprawdę rapowany ten tekst.
Mhm.
A pan Maleńczuk to wiadomo, nie?
No jest wariat.
No i to świetna muzyka, ja tego słuchałem przecież, Jezu, nie wiem, ile miałem lat, jak ta płyta trafiła do mnie. W każdym razie to naturalnie wyszło i była to czysta przyjemność, nie? Tam muzykę szybko wymyśliliśmy, bo tak naprawdę to był taki cover tekstowy, muzyka była nasza.
Mhm.
No ale bardzo przyjemnie się to robiło, w sumie nie wiem, dlaczego przestaliśmy grać ten...
Wrócimy do niego.
Musimy wrócić koniecznie.
Przytoczę jeszcze jeden twój tekst. Nawet nie wiesz, ile ćwiczę, by wyglądało, że się bawię.
Mhm.
Jak ćwiczysz? Zdradzisz jakieś tajniki słuchaczom?
A ostatnio to nie ćwiczę. <laughs> Przegiąłem tam w tym tekście.
Kłamstwo.
Nie, no są jakieś rozśpiewki, ćwiczenia dykcyjne, coś tam, coś tam. Chodziłem na lekcję śpiewu. Ale no efekt jaki jest, to słyszycie.
Nie no, ja
Ale nie, faktycznie widać, że się bawisz.
No, ale w każdym...
To trzeba przyznać.
No nie no, ćwiczy człowiek, cały czas chodzi i gdzieś tam myśli o tym. To jest tak, wiesz, siedzisz, idziesz i sobie tam brzdękasz, nie?
Mhm.
Nawet takie rapowanie po węgiersku to jest ćwiczenie tak naprawdę gdzieś tam, nie? Bo ćwiczysz ten flow jakoś tam.
A rapowanie po angielsku? Co masz na myśli przez to?
O,
Albo po norwesku.
coś tam.
Aha.
<laughs> To nie było po węgiersku.
Ale to o to chodzi.
Ale wczoraj słyszałem świetnego slamera węgierskiego i koleś normalnie na slamie walnął węgierski wiersz.
Takie wymyślane.
No, perfekt.
A to może porównać to, co Lech Roch Pawlak.
Przytoczyłbym, ale nie ma szans. No taki trochę Lech Roch Pawlak, tylko że on z tego uczynił sztukę, a ja to zostawiam w formie ćwiczenia i zabawy.
Coś takiego. Aha.
Nie, chodzi o to, że wiesz, no po prostu idziesz sobie gdzieś, jedziesz rowerem, idziesz i odłączasz się i sobie tam szepczesz, nie?
Mhm. Jakieś głosy, słyszysz?
Jakieś głosy słyszysz i sobie tam... <laughs> Także wiesz.
Okej. A jakie zioła chcielibyście mieć w swoim domu? Tam w utworze Dom jest parę wymienionych.
Wszystkie.
Wszystkie.
Wszystkie jakie są.
A jakieś konkretne? Co polecisz swoim słuchaczom?
To zależy. Polecam im wszystkie zioła, jakie są. <laughs> Wszystkie są dobre. Tak naprawdę. Nie wiem, co mam polecać. No co?
Lubię pić pokrzywę na przykład bardzo. Nie jest to jakieś, nie wiem, super odkrywcza rzecz, ale mieszam, nie wiem, jak jest zima, to lubię lipę sobie zaparzyć. Zbierałem ostatnio lipę, powiem ci, że była taka fajna sytuacja, że weszliśmy z kuzynem rok temu, bo jeszcze ona, przy tamtym kwitnieniu i weszliśmy na lipę, a lipa jest taka, że ona robi tylko te kwiaty na zewnątrz, a to była dość duża lipa i nie dało się jej, stary, pozbierać z drzewa, <laughs> więc kuzyn się wkurzył <laughs> i uciął taką gałąź.
Teraz? Aha, rok temu. Mhm.
<laughs> Ale lipa wybaczyła, bo tam gadaliśmy.
<laughs> Gadaliście z nią?
Tak, i była taka świetna, świetna sytuacja, że zerwaliśmy tą wielką gałąź tej lipy i zaczynamy skubać i nagle, wiesz, cała rodzina, bo to byliśmy u babci, tam rodzina, coś tam.
Mhm.
I stary, cała rodzina nagle siedzi przy tej wielkiej gałęzi lipy i tam skubie tą lipę, nie? No i taka lipa, nie? <laughs> Także no nie było lipy.
Ale nie było lipy.
No nie, no wiesz, no generalnie, stary, tymianek polecam. Bardzo często piję tymianek, nie? Jest super. W ogóle te wszystkie zioła przyprawowe są mega zdrowe, oregano. Kurde, no masę tego jest, jakieś czystki, yerby, przecież to wszystko jest zioło, nie?
A teraz wszystko suplementy. Suplementy.
No to suplementujcie, chłopaki, no.
Ale suplementować lepiej ziołami. Ja również polecam.
Jestem jak pasożyt często żerujący na twym szczęściu, dziecko, zostaw mnie, uciekaj, póki jeszcze nie jest kiepsko, niech to jeb łokciem, zrozumieli, nieznośne pole źrenic skatowane blaskiem bieli, co fajnie jak tak kwadrat pełny, dobry, wspólny, tylko czy przypadkiem nie jest on gwoździem dobrej trumny? Podaj definicję szczęścia, uzasadnij ją wykresem, gdzie podstawy, nie chcę przesadzić i upaść z kretesem, nie chcę stoczyć się ze zbocza zboczeń spłukany przyjemnością, prosto w zatracenie otchłań nią strącony, krzyczę głośno. Yeah.
To podsumowując, widzimy się w Alchemii na koncercie, na Music Blender, niebawem Gadafest, już się ciepło robi, i na Juwenaliach krakowskich. W Żaczku.
Zapraszam.
Amen.
Daję, daję, daję! Masz to co? Daję, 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 daję ci! Daję, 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 daję ci! Masz to co? Daję, daję, daję ci! Masz to co? Masz to co?